Siemanko, siemaneczko, MotoPtysie, serdecznie zapraszam Was na króciutką przejażdżkę, podczas której zrobimy sobie małą przerwę, aby porozmawiać troszkę o tym, jakie to są bolączki, wady i inne takie drobne pierdółki, które trochę irytują mnie właśnie w C F czterysta pięćdziesiąt M T. Wszyscy w internetach opowiadają, jakie to jest wspaniały motocykl i jaki on jest super i tak dalej, i tak dalej, bo naprawdę fajny jest, a szczególnie za niecałe dwadzieścia osiem tysięcy, ale jak każdy sprzęt ma również swoje delikatne wady i jakieś małe niedociągnięcia, o których ja nie wiedziałem, ale o których się dowiedziałem i chętnie się z Wami podzielę, więc za chwilkę znajdę sobie jakieś fajne miejsce, bo tak będzie mi zdecydowanie łatwiej pokazać Wam, co mam na myśli. I jak takie miejsce tutaj sobie znajdę, gdzieś tutaj wokół tych pięknych, y, kaszubskich tutaj wioseczek, zatrzymam się i chętnie Wam wszystko pokażę. Mógł spokojnie z Wami porozmawiać. Zatrzymałem się w takim tutaj fajnym miejscu. Spokojnie, leśnie, jesiennie, pięknie. Żeby za bardzo nie przedłużać, wszystko sobie tutaj wpisałem na karteczce. Te wszystkie różne dolegliwości tego cudownego motocykla. Wiele osób, które robi takie filmiki na internecie, opowiada o rzeczach, które przeczytały gdzieś tam na forach i generalnie to one nie miały z tym styczności, ale tak wyczytały, więc cholera wie, jak z tym jest. A ja przygotowałem dla Was listę rzeczy, które sam zauważyłem na moim motocyklu i chętnie się z Wami tą listą podzielę, zaczynając od wielokrotnie już wspominanej wodzie, która zbiera się o tutaj w tej oto ramie. Dostaje się tam od góry, dostaje się tędy i później sobie ona tutaj zalega, bo już nie ma gdzie ujść, więc nawet sam producent wypuścił list serwisowy, żeby ją tutaj gdzieś taką trzy, nie, trzy, cztero milimetrową jakoś tak wiertarką, wiertełkiem nawiercić i żeby tą wodę spuszczać. Co my tam mamy kolejnego na liście? Kolejne na liście z takich pierdół, no to są właśnie te handbary. Nie jest to, nie wiem, jakaś taka straszna wada, no ale te handbary, które są oryginalne, są zrobione z takiego bardzo delikatnego plastiku, chronią motocykl, właściwie nasze dłonie od wiatru, gałęzi i tego typu pierd, ale niestety przy pierwszym czy drugim kontakcie z glebą po prostu się łamią, no i wymagają wymiany, jeśli planujecie trochę pobawić się w offroadzie, a gleby są, są jakby nie patrzeć, nieuniknione. Co my mamy jako tutaj numer trzy? O, numer trzy, jaki zauważyłem, przy właściwie przy pierwszej czy drugiej glebie, to fakt, iż ten czujniczek A B S-u, o ten, sorki, ten czujniczek tutaj A B S-u jest, yy, że tak powiem, mocno wyeksponowany, szczególnie jego zagięty tutaj kabelek No i nie sprawia wrażenia pancernego. Już zamówiłem na AliExpressie specjalną osłonkę, która tutaj przychodzi, którą można tutaj sobie ładnie przyczepić, która to miejsce tutaj ochroni, ponieważ jest to no, już mocno wyeksponowane i mam taką obawę, że szybko ten czujniczek, a właściwie kabel z tego czujniczka może zostać wyrwany. No i będzie kłopot. Na po co sobie robić kłopot, jak za czterdzieści dziewięć złotych można sobie taką fajną osłonkę, która waży kilkanaście gram, tutaj dołożyć. I jak już jesteśmy tu, no to wiadomo, przejdę od razu tutaj. Prosto spod koła, na silnik, na wydech, na filtr oleju, na okablowanie, na ożebrowanie i tak dalej. Leci olej, co jaki olej. Leci błoto w dużych ilościach i na pewno to ani zdrowe, ani fajne, ani estetyczne nie jest. Dlatego tutaj przyda się również osłonka. Fajnie, żeby była już fabrycznie, ale jej nie ma, więc za stówkę różne opcje już można tutaj dokupić u naszych my friendów. No i co? To jest taka kolejna rzecz. Płynnie przechodząc dalej, co to było? Wiecie co, chyba będę musiał... O, nie będę musiał, ale zrobimy tutaj małe cięcie, bo pokażę, o co mi chodzi. Ano chodzi mi o to, że pod tak wielką kanapą, która się zaczyna tu, a kończy się na drugim, na drugiej części kontynentu, jest bardzo mało miejsca. No niestety, słuchajcie, w moim cruiserku Honda Rebel tysiąc sto, gdzie właściwie kanapa jest mikroskopijna, mieści mi się wszystko, co potrzebuję do codziennej jazdy. Mieszczą mi się dokumenty, zestaw naprawczy, czy klucze te fabryczne, mieści mi się apteczka, no i słuchajcie, mieści mi się zestaw naprawczy do opon. Tutaj nie ma takiej opcji. Próbowałem umieszczać się na wszelkie możliwe sposoby i generalnie problem polega na tym, że to jest bardzo dużo miejsca, ale ono jest wszystko podzielone różnymi takimi elementami stałymi. Tym, tym, tymi tutaj przekaźnikami. I właściwie nie ma tego jak za bardzo upchnąć. I generalnie mam plan taki, ale to już materiał już na inny filmik. Popatrzcie, ile tu jest nieużywanego miejsca. Tu, tu jest ogromna ilość przestrzeni. To powinno być tu. Te przekaźniczki powinny być bardziej ściśnięte, bardziej kompaktowo poukładane. Tu jest ogromna ilość miejsca. Czemu to nie jest przesunięte bardziej tu? I to wystaje na takiej wyspie ogromnej, też blokuje całą masę miejsca. Tak więc to na pewno jest do przeprojektowania i na pewno za to się zabiorę. Niech tylko się zacznie sezon zimowy. Kolejną taką delikatną, ale, ale chyba taką najpoważniejszą bolączką tego motocykla jest zbyt narwany gaz, czyli zbyt ostra reakcja tego gazu na, na ruch manetki, szczególnie w dolnej partii obrotów. Wydaje mi się, że to jest taki zabieg, który chyba został wykonany celowo, tak żeby ten motocykl wydawał się mocniejszy niż jest, że tam ma takiego, że jest taki ostry, że ma takiego kopa. Jednak jadąc w nawet w delikatnym terenie, utrzymując stabilną pozycję, zapierając się nogami, trzymając delikatnie dłonie na kierownicy, ciężko jest utrzymać stabilną prędkość obrotów silnika. No i generalnie robi się takie lekkie poszarpywanie. Z tego, co wiem, W niektórych krajach zostały wprowadzone już update'y softu, które z tego co widziałem, to nawet można zrobić online, jeśli macie T-Boxa. I to jest kolejna wada, e, które eliminuje ten problem, wygładza, wygładza trochę tą charakterystykę, mimo iż tutaj mamy rolgaz i przepustnice stricte mechaniczne. Z tego co ludzie opowiadali, po wprowadzeniu tego softu ten problem zniknął albo się zmniejszył. No i dobra. E, kolejną sprawą o ten pypcik. Słuchajcie, tak patrzę sobie na ten pypcik, o ten pypcik tutaj, ten włącznik silnika. On jest taki mocno odstający. A coś jak coś mocno odstaje i jest zaczepione tylko na takiej delikatnej nóżce o tam, no to takie mam obawy, że przy kolejnej glebie, że on może zostać, że na boki, że jak coś tu z nim zadziała tu albo tu, że on może się złamać, że jednak ten patent z innych motocykli, gdzie to jest takie przesuwające się, że tam jest mniejsze prawdopodobieństwo urwania tego pepcika. Już tak wspomniałem o tym T-Boxie i wgrywaniu softu i tak dalej. Strasznie szkoda, że na nasz rynek ten T-Box nie został wypuszczony. Jest to jakaś wada. Fajnie by było, oczywiście można sobie za chyba tysiąc dwieście złotych tego T-Boxa dokupić i mieć lepszą łączność z naszą maszyną. No ale nie ma go, a fajnie by było, gdyby był. Dlatego jeżeli ktoś ogląda filmiki i widzi na innych filmikach ludzi z innych krajów, że mają jakąś dodatkową łączność z mapami, z nawigacją, e, czy z telefonem, czy z upgrade'owaniem softu, no to to się właśnie odbywa przez T-Boxa, a w maszynach na europejski rynek tego T-Boxa nie ma i można go sobie dokupić osobno. A skoro mowa już o właśnie takich rzeczach jak T-Box, elektronika, wyświetlacze i takie tam inne, to rzeczą, która może mnie nie tyle denerwuje, co trochę zaskoczyła, bo nawet nie sprawdzałem tego przed kupnem, przy tej masie informacji, jaką daje ten motocykl, że kontrolę trakcji, wszystkie błędy, różne, wiadomo, parametry jazdy, prędkości, dystanse i tak dalej, gdzie mamy nawet prędkość cieczy, sorry, prędkość, temperaturę cieczy i tutaj napięcie akumulatora, nie ma czegoś takiego jak temperatura otoczenia, temperatura powietrza. Jest to fajny parametr, często z niego sobie korzystam, patrzę, jaka jest temperatura i jak mi jest przy danej temperaturze i jak się ubrać w tym momencie. No a nie mając go, no to tak trochę łyso. A fajnie jakby był. Myślę, że niewiele by to więcej kosztowało, gdyby ten parametr był dostępny, a jednak go nie ma. I już chyba ostatnią na tą chwilę rzeczą jest, właściwie to jest wada, a jednocześnie i fajnie, że tak zrobili. Super rzeczą jest to, że pozwolili tutaj już bez żadnych dodatkowych modyfikacji, przynajmniej tak mi się wydawało, obniżyć motocykl, korzystając tutaj z dostępnej dziurki w kości zawieszenia. Trochę opuściłem go również na lagach, ale robiąc to, niestety nóżka zrobiła się za długa. Jeszcze tutaj, w tym terenie, gdzie nóżka trochę się zapadła i trochę ją wbiłem jeszcze w glebę, Motocykl jako tako stoi, na prostym asfalcie też jeszcze da się go postawić, jednak jeśli jest jakakolwiek najmniejsza nierówność, no to niestety motocykl stoi już tak w pionie i jeszcze w sytuacji jak na nim siedzę, jest jeszcze przysiadnięty pod moim ciężarem, no to niestety nóżka jest za duża i muszę dosłownie motocykl przegiąć w drugą stronę, żeby nóżkę otworzyć. Jednak to wiadomo, większość ludzi nie będzie miał z tym problemu. Ja będę musiał nóżkę albo wymienić, albo skrócić. No i cóż, tym, że akcentem możemy zakończyć listę drobnych niedociągnięć, pierdółek czy jakichś rzeczy, które mogłyby być lepiej w tym motocyklu. A tak poza tym wszystko jest super. Póki co bardzo podoba mi się ten sprzęt. Jestem z niego strasznie zadowolony. I każdemu małemu smerfowi, który myśli o tym, żeby wskoczyć na Adventure'a, myślę, że na tą chwilę mogę ten sprzęcik polecić. Pozdro MotoPtysie i do zobaczenia na trasie.